Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad Jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. I położyli ich u Jego stóp, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą. I wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: Żal mi tego tłumu. Już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: Skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: Siedem i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął siedem chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze siedem pełnych koszów.
W tej naszej wędrówce adwentowej dzisiaj przybywamy nad Jezioro Galilejskie. Tam Pan Jezus razem z wielkim tłumem, z apostołami wchodzi na górę. Tam przynoszą chromych, tych, którzy nie mogą iść, ale także niewidomych, głuchych i innych chorych przed stopy Jezusa. To są osoby, które chcą otrzymać uzdrowienie. To są osoby, które są dręczone, zmęczone chorobami i to są znaki nadejścia Królestwa Bożego. W czasach mesjańskich będzie powrót do planu Bożego. Bóg zaplanował, żebyśmy by wszyscy byli zdrowi, szczęśliwi, bez żadnych braków i żyli wiecznie, bez żadnej śmierci. Przez grzech, przez zawiść diabła śmierć przyszła na świat. I ze śmiercią przyszło przemijanie, przyszły choroby, słabości. I tak doświadczamy działalności księcia tego świata, szatana, również przez te nasze ograniczenia, słabości i grzechy, które też są jakąś chorobą duszy. Dzisiaj Pan Jezus jawi się jako ten, który nas z tego wszystkiego wyzwala, uzdrawia, daje nową godność, godność dziecka Bożego i daje nam pełnię życia. Ale jeszcze zna pewien głód. Zauważmy, że nikt nie mówi do Pana Jezusa, że oni są głodni. To sam Pan Jezus zauważył i wzruszył się. Mówi, żal mi tego ludu. Trzy dni są ze mną.
i nie mają co jeść. Jak wrócą, to mogą ustać w drodze. To lepiej dajcie im jeść. Ale my nic nie mamy, mamy tylko siedem chlebów i parę rybek. No to dajcie. To jest zapowiedź Eucharystii. Pan Jezus jako symbol właśnie ichtis, ryba, znaczy Jezus Chrystus, Syn Boga, Zbawiciel. To są pierwsze litery greckich tych słów. Jest tym, który daje się połamać jak dobry chleb. Jest dobry chleb, który karmi nas na drogę do nieba. Często wśród różnych trosk i kłopotów, wśród różnych naszych ziemskich głodów, tak naprawdę jest jeden poważny głód. Głód Boga. Bo kiedy na przykład czujemy się nieszczęśliwi, kiedy widzimy, że wiele rzeczy nam brakuje, to tak naprawdę brakuje nam Boga. Kiedy, kiedy człowiek szuka i pragnie na przykład miłości, rzuca się na drugą osobę i jest jak taki wampir, chce wyssać całą miłość z drugiego człowieka, to nigdy ten drugi człowiek nie będzie tym, który da mu tę prawdziwą miłość. Ponieważ tak naprawdę w jego sercu jest pragnienie Boga. Chce być z Bogiem. Moi drodzy, uczestniczenie we mszy świętej to jest możliwość spożywania samego Boga. To jest odkrywanie tego, jaki jest najbardziej poważny, najważniejszy głód w nas. Może czasem nie wiemy, że ten głód nas w jakiś sposób kieruje do rzeczy, które nie zaspokajają. Ten głód ukryty, który się wyraża często w jakichś różnych innych głodach, głodach akceptacji, głodach posiadania, władzy, sławy, innych. Kiedy Pan Jezus był na pustyni, właśnie takimi głodami był kuszony przez złego ducha, przez szatana, ale Pan Jezus miał najważniejszy głód i był tego świadomy, że największym pokarmem, najważniejszym, on tego najbardziej pragnął, pragnął woli Ojca. Moim pokarmem jest pełnić wolę, wolę Ojca. Warto sobie zadać to pytanie, czy przychodząc na mszę świętą, chcę zaspokoić ten właśnie głód. Głód pełnienia woli Ojca. Chcę zaspokoić ten głód przez to, że chcę mieć siły, moc do odrzucania pokus i wypełniania woli Ojca, który jest w niebie. Moi drodzy, na tę drogę adwentowego odkrywania prawdziwego głodu, który jest ukryty w, i przykryty innymi głodami, przyjmijmy Boże błogosławieństwo, niech Duch Święty nas prowadzi I nasyca serce człowieka. Tak jak mówił święty Jan Paweł drugi, jakże wielkie to musi być serce, skoro nic, co jest na tym świecie, nie jest w stanie wypełnić tego serca. Tylko Bóg, który jest nieskończony, ma taką moc. Niech Bóg, który jest nieskończony, z nieskończoną miłością, napełnia nasze serca i wypełnia nasze duchowe głody właśnie swoją obecnością. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.